Witamy w zimowej scenerii w Bornem Sulinowie. E, To jest taka impreza, która no już troszeczkę miała taki upadek, ale podnieśliśmy to do góry. Chodzi o to, żeby w tym e, zimnym okresie coś zrobić, bo jak wiadomo, wszędzie w Polsce, no w tym okresie to jest ciężko, więc postanowiliśmy zrobić trzecią lewiznę, ale dodatkowo dołożyliśmy do tego jeden klocek, czyli pierwszy międzynarodowy zlot pojazdów KrAZ. No mieliśmy obawy, że no nie będzie dużo tych uczestników, no bo to jednak ciężarówka, która bardzo dużo pali. Jechanie tym sprzętem zimą, no to jest jednak katorga, bo to jest po prostu, nie oszukujmy się, to jest taki pojazd, który latem jest gorąco, a zimą jest zimno, więc naprawdę trzeba być twardzielem, żeby to po prostu zrealizować, ale naprawdę jesteśmy w szoku, mamy tu sprzęty z całej Polski, od Mrągowa, Muzeum z Mrągowa, mamy z Zabrza, mamy, wczoraj do nas w nocy dojechały dwa krazy z Katowic, to jest po prostu pięćset pięćdziesiąt kilometrów ciężarówką, którą się jedzie pięćdziesiąt na godzinę i zajmuje cały pas ruchu. Ale tutaj trzeba szacunek jeszcze oddać, mamy jednego zagranicznego gościa, który zrobił sześćset trzydzieści kilometrów z Niemiec i kurczę, bawi się z nami i mało tego, śpi w tym krazie w tych minusowych temperaturach. Tak naprawdę bawimy się bardzo fajnie, jak widać wszyscy są uśmiechnięci, e, śnieżek przypruszył, atmosfera jest, mimo tego, że wcześniej padały jakieś tam deszcze. E, serdecznie Was wszystkich też zapraszam na teren muzeum, tam są organizowane różne zabawy, konkursy. E, bardzo duży mamy nacisk tutaj na dzieci, dostają medale, są dla nich jakieś konkurencje, także to nie jest impreza tylko dla starszych.
Promujemy już Dni Czołgisty, to jest długi weekend czerwcowy, czyli ósmy jedenasty czerwiec. Rezerwujcie sobie noclegi, bo żeby nie było tak jak teraz na edycji zimowej, że już tydzień przed imprezą nie było gdzie, gdzie znaleźć noclegu, był to bardzo duży problem. Jeszcze latem to jeszcze, że tak powiem, można się przespać w samochodzie, ale zimą to jest słabo. Ale ósmy jedenasty czerwiec robimy Dni Czołgisty, czyli pokazy sprzętu wojskowego, ale nie tak, że tylko jeździmy. Pokazujemy, jak czołg strzela, jak czołg namierza cel, jak się okopuje, rozkładamy na podwoziach czołgowych mosty, przejeżdżamy przez to, pokazujemy, jak na amfibię ładuje się inne ciężarówki. No to jest taki bardzo techniczny i zabieramy oczywiście swoje dzieci, które też będą zbombardowane różnymi rodzajami konkursami. Przyjedą, przyjedzie firma Kobi, która zorganizuje takie zawody z klockami. No powiem wam, że chyba chciałbym być dzieckiem. Ale to jest impreza typowo rodzinna. Wieczorkiem oczywiście koncerty. Mamy już zabukowane trzy koncerty. Nie będę jeszcze mówił jakie, ale to są koncerty z najwyższej pol- polskiej estrady muzycznej. Także no rośniemy w siłę, będzie to druga, druga edycja, taka oficjalna, ale z tego, co już tam, że tak mamy, mamy przecieki, to inne muzea, inni właściciele pojazdów, patrząc na to, co się działo na poprzednich imprezach, chcą do nas przyjechać i się pochwalić swoimi najlepszymi zabawkami. Także serdecznie zapraszam, bo impreza będzie naprawdę fajna i nie przegapcie żadnej godziny, bo co godzinę, jak wiemy, co godzinę jest pokazywany inny sprzęt. Także jak już się spóźnicie, to niestety będziecie musieli dopiero poczekać na wasz ulubiony sprzęt dopiero za rok.